Wybór rodziców. No tak, to jest nasze prawo, konstytucyjne prawo, że jako rodzice mamy prawo wychowywać nasze dzieci zgodnie z naszymi przekonaniami. No ale proszę Państwa, pani Nowacka, która jest ministrem edukacji, uważa, że to ona jako minister może narzucać, co nasze dzieci mają do głowy mieć wkładane, a nie my. No i przez Polskę przesuwa się w tej chwili wielka fala protestów. Najpierw był wielki protest w Warszawie, no a teraz w kolejnych miastach, ostatnią niedzielę w Krakowie, w Szczecinie, parę tysięcy ludzi, pomimo śniegu, deszczu, mrozu. To pokazuje, że jest grupa rodziców, którzy naprawdę potrafią walczyć o swoje dzieci, którzy są zdeterminowani. No i się okazuje, że jednak presja ma sens. Tylko że odezwał się pan Kosiniak-Kamysz, wicepremier, no i minister obrony narodowej, nie edukacji. No ale jako szef PSL-u jednak poczuł się zobowiązany, żeby w odpowiedzi na pytanie jednej z dziennikarek podczas konferencji prasowej zakomunikować wszystkim, że już podjął rozmowy i że przedmiot, który przygotowany jest przez MEN i jest, że tak powiem, w trakcie dyskusji i właśnie te protesty tego wszystkiego dotyczą, będzie nieobowiązkowy, chociaż pani Nowacka chciała, żeby był absolutnie przymusowy, będzie zależał od tego, na co się zdecydują rodzice. No i wydawałoby się, że cała sprawa jest załatwiona. Otóż, proszę Państwa, nie jest załatwiona, ponieważ praktycznie nic z tej deklaracji nie wynika. My rozumiemy, że przy tej presji i tym, że do społeczeństwa zaczynają docierać informacje, czego mają być uczone nasze dzieci, no jest pewne wzburzenie. No i ono jest przede wszystkim właśnie w tych środowiskach, które są bliskie PSL-owi, czyli nie wyobrażam sobie, żeby na przykład na polskiej wsi rodzice byli zadowoleni z tego, żeby z jego małym dzieckiem ktoś prowadził rozmowy i pytał się go, czy on jest dziewczynką, czy chłopczykiem, a może by zmienić, albo żeby były dyskusje wśród tam powiedzmy 10 czy 8-latków na temat różnych form rodziny, czy różnych form współżycia, a może właśnie na temat wszystkich postulatów LGBTQ+, tak jest wpisane w programie, czyli wszystkiego. No, Cały seks jest tam przedstawiany tylko i wyłącznie jako przyjemność i dążenie do przyjemności, o odpowiedzialności słowa, o miłości słowa, o rodzinie też ani słowa. No więc ja się zastanawiam, czy pan Kosiniak-Kamysz, który mówił z takim pewnym przekonaniem, czy on w ogóle ten program przeczytał, bo myślę, że to jest kilkadziesiąt stron, no nie miał na to czasu. No i tak pojechał po wierzchu na zasadzie rodzice będą decydować. Byłoby to dobrze, gdyby rodzice mogli decydować, ale to oczywiście do końca nie rozwiązuje sprawy. No więc przede wszystkim to zagrożenie nadal pozostaje, ponieważ zresztą natychmiast po tej konferencji prasowej, kiedy do mediów się ta wypowiedź dostała, pani minister Nowacka stwierdziła, że panu Kosiniakowi-Kamyszowi się pomylił mąd z menem, no czyli złośliwość, na zasadzie nie wtrącaj mi się, ja jestem ministrem edukacji, ja wiem, co robię i mam swoje cele i te cele są takie, żeby właśnie lewackie myślenie wsadzić do głowy polskim dzieciom. A te jego wypowiedzi, no to są w zasadzie niewiążące, niekompetentne, chociaż jest członkiem koalicji, chociaż jest wicepremierem. Nie, nie. Najważniejsze jest, co chcą w menie. No i co wymyślił pan Izdebski, który jest znany z tego, że edukację seksualną w niesłychanie wulgarny sposób przedstawiał i to przez lata. I to po prostu my wiemy, że to jest niebezpieczne dla naszych dzieci. No ale proszę Państwa, pierwszy problem, którego w ogóle nie poruszył pan Kamysz, jest sprawa pominięcia tego, co polskiej szkole udało się uzyskać. Otóż od 25 lat mamy przedmiot, który jest realizowany tylko ze zgodą rodziców. I to wszystko się odbywa bardzo sprawnie, składnie, bez żadnych jakichś wielkich, prawda, awantur czy napięć. I on się nazywa Wychowanie do życia w rodzinie. No bo to jest to, co jest najbardziej potrzebne naszym dzieciom. Role w rodzinie, zachowania w rodzinie, odpowiedzialność za podejmowane role, budowanie takiego fundamentu również w sferze seksualności, która jest bardzo wrażliwą sferą człowieka, z odpowiedzialnością za drugiego człowieka, przygotowanie się do małżeństwa, wiedza o płodności, nie o niszczeniu płodności, ale o płodności, o rozwoju dziecka, bo w tym programie jest rozwój dziecka od poczęcia. W tym nowym ma być tylko poczęcie i rozwój ciąży, czyli tak jakby dziecka nie było, a wszystko dotyczy tylko kobiety, czyli jest to przygotowanie mentalnościowe następnego pokolenia do zaakceptowania aborcji.
Dyskusja na temat różnych form rodziny, dyskusja na temat rozbitych rodzin, ani słowa o miłości, ani słowa o małżeństwie, a jeżeli to tylko i wyłącznie w kontekście właśnie jakichś problemów, trudności, a nie budowania czegoś pozytywnego. To jest bardzo niebezpieczne dla naszych dzieci i wcale pani Nowacka nie ma się zamiaru z tego wycofać. W związku z czym nasze protesty są w pełni uzasadnione, musimy chronić nasze dzieci. No ale proszę Państwa, polska wieś nie zaakceptowałaby czegoś takiego, żeby w szkole nauczyciel, no nie wiem jak on by w ogóle był w stanie to zrobić, zaczął rozmawiać z dziećmi, czy chcą być chłopcem, czy dziewczynką, a może można zmienić, a rodziców można pozbawić praw rodzicielskich, jeżeli się na to nie zgadzają. No bo przecież już chłopakowi zmieniono imię na dziewczynka, bo podano hormony te blokujące dojrzewanie, niesłychanie szkodliwe, wszystko idzie do okaleczenia i rodzice mówią nie, no to w tym momencie zabrać prawa rodzicielskie. Takie rzeczy zdarzają się w Ameryce. I dopiero prezydent Trump powiedział, że on się na to absolutnie nie zgadza, jest po stronie rodziców i będzie zakaz robienia takich rzeczy w szkołach. No ale to my musimy korzystać z doświadczenia kogoś, kto już to przerabiał i wiemy, że to jest groźne, a nie próbować robić to od nowa i wsadzać do naszych szkół takie programy. Proszę Państwa, ten nowy program nazywa się Wychowanie. Nie, nie wychowanie, edukacja. Wychowanie to coś więcej. Edukacja to przekaz wiedzy. No więc niby edukacja zdrowotna. Dobrze brzmi, tylko że pewna profilaktyka zdrowotna była już w polskiej szkole. Były na ten temat różne opracowania, badania w różnych przedmiotach po trochę, żeby nie za dużo naraz. No i na biologii, i na wychowaniu do życia w rodzinie, i na WF-ie, i na tych lekcjach wychowawczych bardzo często te sprawy są podejmowane. Więc nagle robienie takiego całego przedmiotu po co? Po to, żeby rozmawiać o zdrowiu seksualnym. Ja mówię, co to zdrowie seksualne w ogóle jest, bo nie ma definicji. Natomiast w ONZ-cie to jest takie hasło, pod które jest ukryte właściwie całe oprogramowanie LGBTQ+, bo tak to jest zapisane w naszym nowym programie. Więc naprawdę musi to budzić bardzo poważne wątpliwości. Także przede wszystkim powinniśmy żądać, żeby przedmiot Wychowanie do życia w rodzinie nadal był w polskiej szkole realizowany. 25 lat pozytywnych doświadczeń. Przede wszystkim powinniśmy żądać, żeby przedmiot Wychowanie do życia w rodzinie był w polskiej szkole w pełni realizowany. Pani Nowacka jako minister oświadcza, że likwiduje ten przedmiot, nie podając żadnej, ale to absolutnie żadnej przyczyny, bo nie ma żadnej przyczyny.
Wszystkie badania robione przez kompetentne ośrodki wykazywały, że to działa naprawdę prawidłowo, dobrze, że jest korzystne dla uczniów, że buduje pewną świadomość, odpowiedzialność, że przygotowuje ich właśnie do podjęcia nowych ról, również ról rodzicielskich, do małżeństwa, do miłości, do budowania tego wszystkiego, co jest tak dla człowieka ważne, a seksualność jest tego tylko elementem. Natomiast jeżeli nie będzie wychowania do życia w rodzinie, no to będziemy mieli program, który będzie totalnie antyrodzinny. I nadal tak ma być, ponieważ pani Nowacka mówi, to ode mnie zależy. Ja chcę lewacki program, ja chcę, żeby w ten sposób polskim dzieciom do głowy wkładać, no, że seks to jest po prostu taka sfera do użycia, do przyjemności. Chyba każdy sobie zdaje sprawę, że zwłaszcza rozpoczynanie współżycia seksualnego przez niedojrzałych ludzi, przez praktycznie dzieci, po pierwsze prowadzi do bardzo poważnych schorzeń, do upowszechniania się chorób przenoszonych drogą płciową, do problemów psychicznych, do problemów fizycznych, które ciągną się przez całe życie tych młodych ludzi. No i prowadzi też do pedofilii, no bo jeżeli się tam powiedzmy dwunastolatkowi mówi, że tak jest dobrze, że czemu nie, to byle on powiedział, że tak, że on się zgadza. No on się zgadza, bo chce spróbować, natomiast okazuje się potem, że to jest zupełnie inaczej, więc o co tutaj tak naprawdę chodzi? Mówienie o zdrowiu właśnie w taki sposób, jak to się w tej chwili proponuje, będzie zapobiegało przemocy, jest absolutnym kłamstwem. Będzie dokładnie odwrotnie. My w polskich szkołach broniliśmy się przed edukacją seksualną, taką właśnie permisywną, taką właśnie wulgarną i jak dotychczas nasze dzieci tego nie dostawały. Myśmy tego nie dostawali. Ale wychowanie do życia w rodzinie zawiera element edukacji seksualnej, tylko tej, która buduje odpowiedzialność młodego człowieka, która rozpoznaje płodność, żeby człowiek sobie zdawał sprawę, za co jest odpowiedzialny. I to jest zupełnie inne podejście do tematu, ale to także jest edukacja seksualna. Więc powstaje pytanie, jeżeli tych lekcji ma być 2 tygodniowo przez cały tam okres od 10 roku życia, no to ile czasu można dziecko uświadamiać? Ile czasu rodzice rozmawiają z dzieckiem na te tematy? Jeżeli potrafią rozmawiać, jeżeli chcą rozmawiać.
No przecież nie tyle czasu. Po co? O co tu tak naprawdę chodzi? Chodzi o zmianę ideologiczną. I pan Kamysz podkreślił, że te programy prozdrowotne, on jako lekarz podkreśla, nie powinny być podlane żadnym sosem ani ideologicznym, ani politycznym. No dobrze, ja się z nim zgadzam, my się wszyscy z nim zgadzamy, ale te programy już są napisane i one są tak ideologiczne, że tego nie sposób wytępić, wyciąć z tego programu, bo one całe są na fundamencie ideologicznym zbudowane. Więc żądajmy, żeby w polskich szkołach zostało wychowanie do życia w rodzinie. To jest podstawa, żeby nasze dzieci miały szczęśliwe rodziny, żeby miały szczęśliwe związki, żeby zakładały małżeństwo, żeby kochały się nawzajem mąż i żona, bo przecież to są prawa również konstytucyjne. Rodzina w polskiej konstytucji jest chroniona i chronione są prawa rodziców i chronione są wychowywanie dzieci. To wszystko jest w naszej konstytucji, więc przestrzegajmy tej ustawy zasadniczej i brońmy naszych dzieci. Nie pozwólmy na to, aby oni zmieniali programy w taki bezczelny sposób, nie licząc się z nami. No, jak widać, presja ma sens, więc nadal protestujmy. A ja zapraszam na naszą stronę internetową www.hli.org.pl i tam znajdziecie Państwo dużo informacji bieżących na ten temat, jak również z całego świata, tego, co dotyczy ochrony rodziny, ochrony życia, ochrony po prostu człowieka i jego godności. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.